No i to się nazywa zmiana barw. Polskie Stronnictwo Ludowe nie jest już zielone. Od dziś jest tęczowe. Nasz rolnik ledwo przełknął związek partnerski P S L u z Lewicą, ale wspólnego projektu ustawy o związkach partnerskich nie łyknie. A nawet może mu się to i owo cofnąć. Ekspres Plus, Rafał Patyra, my nie cofamy, my ruszamy do przodu.
Ludowcy i Lewica ogłosili kompromis w sprawie związków partnerskich. Kwestię między innymi majątków osób tej samej płci ma regulować umowa notarialna. Mieszkańcy wsi alarmują, P S L porzucił ich na rzecz ideologii L G B T. Jest zarzut zabójstwa trzech osób i areszt dla syna jednej z ofiar mordu w Barcicach w Małopolskiem. Poczytalność mężczyzny w trakcie zdarzenia zostanie zbadana przez psychiatrów. W Ekspresie Plus pokazujemy Państwu także pościgi policyjne. Dziś nagranie z podwarszawskiego Wyszkowa. Tamtejsi policjanci ścigali młodego kierowcę, który jak na swój wiek miał sporo za uszami. W naszym programie będzie również taki zakręcony bieg po rampie budynku Uniwersytetu w szwajcarskiej Lozannie. Tam liczyły się dobry wynik oraz utrzymanie równowagi w trakcie i po wyścigu.
Konserwatywna maska ludowców opadła. P S L już nie idzie ramię w ramię z polską wsią. Teraz próbuje maszerować z lewicą. I to gdzie? Prosto w kierunku ideologii L G B T. Władysław Kosiniak-Kamysz i Włodzimierz Czarzasty ogłosili wspólny projekt ustawy o związkach partnerskich.
P S L jest postępowy.
Ustawa reguluje między innymi kwestie wzajemnej informacji medycznej, wzajemnych alimentów, wspólnoty majątkowej czy prawa do mieszkania. Wszystko to miałoby być opisane w umowie i podpisane u notariusza. Zamiast pomocy rolnikom P S L stawia więc na ideologię L G B T, mówią mieszkańcy wsi. Dziwią się, że ludowcy porzucili wieś i wartości konserwatywne na rzecz źle rozumianego postępu.
To jest wielka szansa, że regulacja, która ułatwi ludziom życie, uprości procedury, da szansę na dobre rozwiązania.
Polskiemu rolnikowi gniją na polu niesprzedane warzywa, a P S L poszedł na współpracę z lewicą przy projektach dotyczących związków partnerskich i praw osób L G B T.
Propozycja związków partnerskich zawieranych przed notariuszem jest nie tylko rażąco niekonstytucyjna, ale zmierza do zastąpienia tradycyjnego małżeństwa pseudozwiązkami. To ultralewicowe rozwiązanie uderzające w podstawową komórkę społeczną, jaką jest rodzina.
P S L w żadnym wypadku już nie jest partią ani konserwatywną, ani chadecką. Zresztą korzenie P S L-u są komunistyczne.
Trudno także mówić o walce ludowców o polskich rolników, gdy najtrudniejsze zadanie ostatnich lat wzięło na siebie Prawo i Sprawiedliwość. Potwierdza to nawet były wiceminister rolnictwa w rządzie Donalda Tuska.
Rolników na granicy to PiS zablokował napływ zboża z Ukrainy. Pod presją ludzi. Rolnicy też nie są głupi, jak to słuchają, no to, to nasza koalicja traci, bo to jest kłamstwo. To nie P S L zablokował y, napływ y, zboża z Ukrainy.
Z kolei polska wieś i polski rolnik zostali pozostawieni samym sobie przez rząd Donalda Tuska, uważają rolnicy.
Atak na biuro poselskie Platformy Obywatelskiej. Nieznany sprawca rzucił w budynek koktajlem Mołotowa. Niedługo po tym zajściu zaatakował reportera Republiki Wojciecha Szymczaka, który relacjonował całą sytuację.
Wedle opisu świadków, którzy byli świadkami tego zdarzenia, to ta sama osoba, która gdy byłem po godzinie czternastej w jednym ze sklepów koło Sejmu, również w bardzo wulgarny sposób odzywał się do mnie w tym sklepie, gdy stałem w kolejce, wyzywając od nazistów i do tego używając wulgarnych komentarzy. Na ten moment policji nie udało się ustalić, kto jest sprawcą.
Więcej o tym zdarzeniu powiemy w programie dzisiaj. Zarzut potrójnego zabójstwa postawiła prokuratura w Nowym Sączu dwudziestopięcioletniemu mieszkańcowi Barcic w Małopolskiem. Według ustaleń śledczych jego ofiarami padli matka oraz dwaj wujkowie. Mężczyzna nie przyznaje się do winy.
Narzędziami zbrodni miały być młotek i nóż. Ofiary doznały poważnych obrażeń głowy, a u jednej z nich stwierdzono również rany kłute. Za zarzucany czyn podejrzanemu grozi dożywotnie więzienie. Do tragedii doszło pod Starym Sączem, gdzie przedwczoraj nad ranem znaleziono ciała trzech spokrewnionych ze sobą osób. Według mieszkańców wsi podejrzany miał od dłuższego czasu problemy z alkoholem i narkotykami. Dramatyczny wypadek na obwodnicy Grójca na trasie S siedem. Bus jadący w kierunku Warszawy zjechał z drogi i przewrócił się na bok. Pojazdem podróżowały kobiety z Radomia i okolic jadące do pracy w jednym z warszawskich marketów. Rannych zostało jedenaście osób, z czego najciężej poszkodowaną przetransportowano do szpitala śmigłowcem L P R. Akcja ratunkowa trwała kilka godzin. Okoliczności zdarzenia wyjaśnia policja. To nie film akcji, a sceny nagrane w centrum Wyszkowa. dziewiętnastoletni kierowca nie reagował na sygnały policyjne. Funkcjonariusze nie dali się jednak zwieść i ruszyli w pościg. Po zatrzymaniu wyszło na jaw, że nie tylko jechał bez uprawnień, ale także był pod wpływem środków odurzających. W efekcie jego samochód wylądował na parkingu policyjnym. Dziewiętnastolatek stanie przed sądem i będzie musiał się tłumaczyć, dlaczego pomylił ulicę Wyszkowa z torem wyścigowym. Grożą mu nawet trzy lata więzienia.
Mydło wszystko myje, nawet uszy i szyję. Ale jak sobie radzi ze słoniową trąbą, to zaraz pokażemy. Kto zdolny, tego zaprosimy na scenę Republiki. A kto smutny, tego rozwe- rozweselimy kiszeniem kapusty. Ubaw z nami będzie popachy.
Potężna eksplozja w bloku w Bukareszcie, stolicy Rumunii. Nie żyją trzy osoby. Cały czas może dojść do całkowitego zawalenia się budynku. Jazda bez trzymanki, ba, nawet bez kierowcy. W Londynie zaprezentowano autonomiczną i całkowicie elektryczną taksówkę. W Ekspresie Plus wsiądziemy do ekstra bryki. Jego hity Without Me czy Lose Yourself zna cały świat. Ikona hip-hopu Eminem kończy pięćdziesiąt trzy lata. Sprawdzimy, co słychać u amerykańskiego rapera.
Trzy osoby zginęły, a dwanaście zostało rannych w wybuchu najprawdopodobniej gazu w bloku w stolicy Rumunii Bukareszcie. Lokalne media podają, że zawaliły się dwa piętra ośmiokondygnacyjnego budynku. Siła eksplozji była tak duża, że szyby z okien wyleciały nawet w pobliskiej szkole.
Jedną z ofiar śmiertelnych jest dwudziestoczteroletnia kobieta w ciąży i jej nienarodzone dziecko. Wśród rannych natomiast jest kilkoro dzieci. Strażacy przy pomocy dronów poszukują wciąż ludzi, którzy mogli zostać uwięzieni pod rumowiskiem. Jak podają lokalne media, uszkodzony budynek grozi zawaleniem, dlatego ewakuowano wszystkich, nie tylko z tego budynku, ale i z okolicznych bloków. Służby nie podają przyczyn wybuchu, choć najprawdopodobniej przyczyną był gaz. Brutalny atak w Berlinie. trzydziestotrzyletnia kobieta wyskoczyła przez okno z drugiego piętra, by ratować życie. W mieszkaniu została zaatakowana przez napastnika, który wdarł się do niej w środku nocy i zadał jej liczne ciosy nożem w szyję i plecy. Policja ustaliła, że to trzydziestodziewięcioletni imigrant, obywatel Ghany, były partner ofiary. Kobieta przeżyła, jednak doznała ciężkich obrażeń i, jak potwierdzili lekarze, do końca życia będzie sparaliżowana. W mieszkaniu podczas zdarzenia przebywały dzieci kobiety. Imigrant z Afryki został zatrzymany i usłyszał zarzuty usiłowania zabójstwa. Prokuratura domaga się dla niego piętnastu lat więzienia. Śledczy badają motywy ataku.
Trudne czasy taksówkarzy. Nasi wychodzą na ulicę pieszo, bo ledwo wiążą koniec z końcem. Powody do zmartwienia mają także ich koledzy z Londynu. W brytyjskiej stolicy zaprezentowano model autonomicznej taksówki. Jest tak nowoczesna, że jeździ sama, bez kierowcy.
Niezła bryka, co? To zdecydowanie taksówka premium. Pytanie, czy zdecydowaliby się Państwo na taki kurs, wiedząc, że za kierownicą nikt nie siedzi? Według najnowszych badań tylko co ósmy pytany zdobyłby się na taką odwagę. Tymczasem firmy motoryzacyjne nic sobie z tego nie robią i już za rok w Londynie planują wprowadzić przewozy osób bez kierowcy. Niby fajnie, ale przecież sztuczna inteligencja nigdy nie opowie nam takich mądrości życiowych. Kto chciałby żyć wiecznie? Pytał w swojej piosence Freddie Mercury. On nieśmiertelność zapewnił sobie swoją muzyką, a teraz przyszedł czas na Gillian Anderson. Aktorka znana z ról między innymi w The Crown czy z Archiwum X będzie miała swoją figurę w Muzeum Figur Woskowych Madame Tussauds.
I'm very excited.
Jestem bardzo podekscytowana. To prawdziwy zaszczyt. Jako dziecko przejeżdżałam obok tego budynku. Na zewnątrz zawsze były kolejki, bez względu na pogodę. To szalone.
Szalone są także te oczy, ale wszystko musi być dokładnie zmierzone. Przecież pani Anderson na pewno nie chciałaby, by muzealnicy dodali jej kilka centymetrów tu czy tam. Tutaj kilka centymetrów więcej nikt by nawet nie zauważył, ale za to każdy, kto odwiedzi łódzkie zoo, może zobaczyć słoniową kąpiel. Ciałka do mycia jest tu nieco więcej niż na standardowym wybiegu, ale słoniom i zwiedzającym w to mi graj. Te osobniki zdecydowanie nie poruszają się jak w składzie porcelany. Oj nie.
O proszę, tu też mamy słonia, a to już ogród zoologiczny we Wrocławiu. Tam upierają się, że jesień to najpiękniejsza pora roku i wtedy zoo odwiedzić najlepiej. Patrząc na te wspaniałe zwierzaki, kłócić się nie zamierzamy. Wiewiórka to ewidentnie jesieniara, nie wiemy jak gepard, ale dynia chyba mu się podoba. Nam za to podobają się zwierzaki, wszystkie tak samo bardzo, no oczywiście.
Na takie wydarzenie warto się wybrać i to krewko. Już jutro na scenie Teatru Ateneum w Warszawie premiera sztuki Grupa Krwi Anny Wakulik w reżyserii Wojciecha Urbańskiego. Spektakl stara się odpowiedzieć na pytanie, kim jesteśmy. Porusza temat tożsamości, dziedzictwa, biedy i bogactwa.
To przewrotna opowieść o tym, co w wielu rodzinach pozostaje tajemnicą ujawnioną w najmniej oczekiwanym momencie, podczas rozstrzygania o spadku. Spektakl rozpoczyna się od spotkania rodzeństwa, które dowiaduje się, że dworek, w którym mieszkają, ma innych, nieznanych dotąd spadkobierców. Na scenie spotykają się miliarderzy i ludzie, którzy ledwo wiążą koniec z końcem. Sztuka porusza temat podziałów w społeczeństwie i spogląda na ich korzenie. Premiera już jutro, a kolejne przedstawienia dziewiętnastego oraz od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego października. Muzeum w Wiesbaden w środkowych Niemczech oblegane przez fanów Taylor Swift. To za sprawą jednego z obrazów, który do złudzenia przypomina scenę otwierającą teledysk jednego z ostatnich hitów gwiazdy The Fate of Ophelia.
So I came today to see the painting of Ophelia by um, Frederick Kaiser um, after seeing that this was the one from the
Przyszłam dziś zobaczyć obraz, bo dowiedziałam się, że to ten z teledysku Taylor Swift. Bardzo się ucieszyłam, że zobaczę go na żywo.
Choć celem Swifties jest zobaczyć obraz z teledysku, a nie zachwycić się twórczością Friedricha Heisera, autora obrazu, pracownicy muzeum witają fanów piosenkarki z otwartymi ramionami. Mimo podobieństw muzeum nie ma pewności, że dzieło na pewno posłużyło na wzór dla piosenki Taylor Swift, ale nikomu kontakt ze sztuką z najwyższej półki nie zaszkodzi. Oto Krzysztof Ibisz amerykańskiego rapu, człowiek, który z wiekiem młodnieje, bo trudno uwierzyć w to, że Eminem kończy dziś pięćdziesiąt trzy lata. A przecież wydaje się, jakby kilka lat temu zaczynał karierę i oczarowywał publikę takimi hitami jak Forget About Dre czy Without Me. Dziś Marshall Bruce Mathers trzeci, bo tak brzmi jego prawdziwe imię i nazwisko, to jeden z najlepiej sprzedających się artystów świata. Na całym świecie kupiono około ćwierć miliarda jego płyt. No to pieniędzy chyba życzyć mu nie trzeba, ale dużo zdrówka, panie Eminem. To przyda się każdemu. Yo, yo!
Jo, a teraz to my wychodzimy na scenę. Scena Republiki to miejsce, które odtąd regularnie co piątek gościć będzie zdolnych polskich artystów. Wcale niekoniecznie młodych ciałem, za to duchem to na pewno. Tę scenę zgrabnie urządził jej gospodarz Karol Kus. Obejrzeć to mus, no to oglądamy. I Karola w Ekspresie witamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, Rafale, najlepszy maszynisto prowadzący szybszy niż Pendolino Ekspres Republiki. Jeżeli pozwolisz, dzisiaj nowy puzzle, nowy wagonik, który nazywa się Scena Republiki. A do tego wagonika wsiedli ze mną Andrzej Zieliński i Grzegorz Wawrzyszak, czyli zespół Papa Dance.
Witamy wszystkich widzów Ekspresu Republiki.
Kochani, na tej płycie, która pojawiła się w osiemdziesiątym piątym roku, co najmniej połowa z piosenek to wielkie przeboje. I dzisiaj chyba usłyszymy jeden z nich, tylko w nowej wersji.
Zapraszamy do wysłuchania Kamikaze.
Kamikadze, tak mówili kamikadze. Nie było mocnych bez litości. Zabiłaś moje ja, o moje ja.
Mm, Ave Papa Dance, oczywiście cały czas w formie. Wahania temperatur, słońce i deszcz, to wszystko w pogodzie przyniosą najbliższe dni. Ale od wtorku zacznie się ocieplać i na termometry wróci nawet szesnaście stopni. Niedziela jeszcze deszczowa na Pomorzu i Mazowszu. W pozostałych regionach możliwe większe przejaśnienia i przebłyski słońca. Chłodno, od ośmiu do dziesięciu stopni. Poniedziałek w wielu miejscach przyniesie słońce i bezchmurne niebo, popada tylko nad morzem. Najchłodniej na Podlasiu zaledwie siedem stopni, najcieplej na Śląsku trzynaście. We wtorek lepiej, nawet do szesnastu stopni na południowym zachodzie. Padać będzie tylko na zachodzie, ciśnienie będzie spadać. Piłka nożna. Na boisku spać nie można, zwłaszcza gdy padają gole. Im więcej, tym lepiej. Jednak wynik pewnej potyczki w Pucharze Polski Kobiet przeszedł nasze najśmielsze oczekiwania. Strzelano gęściej niż w grze komputerowej. No to był po prostu mistrzowski level.
Pierwsza runda i mecz Unia Opole Czarni Sosnowiec. Gospodynie grające w trzeciej lidze nie doszły nawet do głosu w starciu z rywalkami z najwyższej klasy rozgrywkowej i dostały srogie lanie. Strzał za strzałem, gol za golem i nieustanne parcie do przodu. Efekt już do przerwy. Piłkarki z Sosnowca prowadziły aż szesnaście do zera. Po zmianie stron przyjezdne kontynuowały strzelecki popis, kończąc mecz wygraną, uwaga, trzydzieści do zera. Kobiety, które nie znają litości. Cristiano Ronaldo, ten także się nastrzelał w swojej karierze. Mimo czterdziestki na karku celuje w tysiąc zdobytych bramek, ale nie tylko piłkarsko, jest jednym z najlepszych w historii. Portugalczyk znalazł się na szczycie zestawienia, a jakże inaczej, rocznych zarobków. Według magazynu Forbes zarobił dwieście osiemdziesiąt milionów dolarów, co czyni go najlepiej zarabiającym piłkarzem na świecie. Cristiano kredyty niestraszne. A propos dużej kasy, na wynagrodzenia nie narzekają uczestnicy towarzyskiego turnieju Six Kings Slam w Arabii Saudyjskiej. O najwyższą w historii męskiego tenisa nagrodę powalczą dwaj najlepsi zawodnicy rankingu. Lider zestawienia Carlos Alcaraz i wicelider Jannik Sinner. Kto wygra, zgarnie aż sześć milionów dolarów. Przegrani półfinałów Taylor Fritz i Novak Djokovic nie wrócą z pustymi kieszeniami. Mimo porażki zgarnęli po półtora miliona dolarów. Na koniec zakręcony wyścig. dwa tysiące osób wbiegło na rampę kultowego okrągłego budynku Uniwersytetu w Lozannie w Szwajcarii. Obiekt ma średnicę stu trzydziestu siedmiu metrów i wznosi się na wysokość blisko trzydziestu metrów. Pierwsza edycja biegu odbyła się cztery lata temu. Wówczas biegli tylko studenci. Teraz ograniczeń nie było, pobiec mógł każdy. W końcu sport to zdrowie, oby tylko w głowie się nie zakręciło.
Tego tematu nie chcieliśmy dłużej kisić. Czas pokazać światu, jak potrafią bawić się mieszkańcy osiedla krakowskie przedmieście Sulejowska w Piotrkowie Trybunalskim. W ramach sąsiedzkiej integracji zorganizowali wspólne kiszenie kapusty. No i okazało się, że nic tak nie łączy jak kapucha.
I chwila dla fotoreporterów. Moi drodzy, gdzie w jakimkolwiek innym mieście przewodniczący Rady Miasta depcze kapustę? No nigdzie, tylko w Piotrkowie. Jakaś to muszę mieć.
No i przy okazji uczestnicy imprezy jasno dali do zrozumienia politykom P S L u, że nie ma to jak deptanie kapusty w tradycyjnych parach. Podczas takiego heteroseksualnego kiszenia to wszystko najlepiej pokazuje, że cały ten projekt ustawy o związkach partnerskich to jest tak naprawdę jedna wielka kicha. Mhm. Wychodzimy z beczki, strzepujemy kapustę i szykujemy się do wejścia na salony. Program dzisiaj otworzy przed nami podwoje Białego Domu.
Biały Dom, relacja ze spotkania Donald Trump, Wołodymyr Zełenski. Nie będzie ekstradycji Ukraińca podejrzanego o wysadzenie Nord Stream. Republika ujawnia, jest nowy świadek w sprawie Tomasza Grodzkiego.
Zupełnie bez związku z marszałkiem Grodzkim sięgamy po kopertę, która kryje nazwisko jutrzejszego prowadzącego Ekspres Republiki. Otwieramy i... I wszystko jasne. Jutro u nas tempo narzucać będzie tadam, Natalia Rzeźniczak. Ona zaszufladkować i zakopertować przy okazji się nie da. Zatem spodziewajcie się niespodziewanego. Do zobaczenia.